Wiesława Koskę, zapraszam księdza kanonika Tadeusza Kowalczyka, księdza kanonika Józefa Gawlika, jeśli udało mu się do nas dotrzeć. Zapraszam księdza Janusza Zdunkiewicza, księdza Sławomira Stefańskiego, jeśli są z nami. Serdecznie zapraszamy. I zapraszamy naszych gości, pana wiceministra Tadeusza Nalewajka. Zapraszamy pana Witolda Chrzanowskiego, radnego Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Zapraszamy panią Różę Krasucką, zastępcę burmistrza miasta Pułtusk, pana Wiesława Cieńkowskiego, przewodniczącego Rady Powiatu. Zapraszamy pana Andrzeja Wydrę, przewodniczącego Rady Miejskiej w Pułtusku. Szanowni Państwo, a wcześniej wspominając cudowny dzień, kiedy to na świat przyszedł nasz Zbawiciel Jezus Chrystus, wysłuchajmy słów Ewangelii według świętego Łukasza, o odczytaniu których prosimy księdza kanonika Wiesława Koska. Prosimy również księdza kanonika o kilka słów bożonarodzeniowego przesłania do nas.
Powstańmy wszyscy. Bardzo proszę, byśmy w ciszy wysłuchali, z powagą wysłuchali słów Pisma Świętego. Z Ewangelii Świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna. Owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przed nimi anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: Nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki, leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Szanowny Panie Burmistrzu, Pani Burmistrz, Szanowna Pani Starosto, gospodarze tej uroczystości, wszyscy dostojni goście, na których możemy w tej chwili spojrzeć, obecni tutaj wszyscy dostojni goście, obecni na tej sali. Wiele osób, gdy spotykamy się w tej nowej formie, może zastanawiać się nad tym słowem, które dzisiaj kierujemy do obecnych. Szczególnie, że spotykamy się nie tylko w nowej sali, w nowej rzeczywistości naszej miejskiej. Chciałem wszystkim tutaj, naszym władzom, naszym dostojnym wszystkim gościom, dedykować myśl, którą napisał znany poeta. Zanim tę myśl wypowiem, to tak dla młodzieży jeszcze, gdyby ktoś z młodzieży rozpoznał, cóż to za poeta, i powiedział mi, ale bez podpowiedzi, mam dla tego kogoś przygotowaną piękną nagrodę. Cóż to za myśl? Poeta powiada tak do wszystkich. Nie depczcie przeszłości ołtarzem. Nie depczcie przeszłości ołtarzem. A ten sam poeta powiedział dalej, co pięknie czytamy. Trzeba z młodymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie w uwiędłych laurów liść z uporem stroić groby.
Złote myśli Mickiewicza!
Moi drodzy, panu burmistrzowi, panu staroście, naszym gospodarzom życzę, żeby Nie zabrakło, a wręcz przeciwnie, żeby było bardzo dużo pięknych inicjatyw, które by przyczyniały się do wzbogacenia życia w naszym mieście, w naszej gminie, więcej w naszym starostwie. Ale życzę również, żeby się udało realizować takie pomysły, dzięki którym ludziom w tym mieście będzie żyło się dostatniej, spokojniej i piękniej. Byśmy dzięki waszym staraniom, waszym inicjatywom dożywali pięknej starości, w spokoju. Życzę również wam, moi drodzy, szczególnie wam, gospodarzom, byście spotykali na swojej drodze tak dużo ludzi, którzy będą nie tylko oczekiwać, nie tylko ręce wyciągać do tego, by dać, ale żeby było jak najwięcej takich dłoni i serc, które będą chciały pomóc. Będą wyciągały dłonie, żeby coś dać. Życzę także wam, moi drodzy, Państwo szanowni, żeby w waszych sercach było też dużo radości, optymizmu, pogody ducha, która jest potrzebna nam wszystkim. Takiego osobistego bardzo. Szanowni Państwo, teraz już poeta, który ktoś wykrzyknął nazwisko, ten dopiero powiedział, że wierzysz, że Chrystus narodził się w betlejemskim żłobie? Biada ci, jeśli nie narodzi się w tobie. Gdy wjeżdżamy do miasta naszego i wita nas też anioł, to on obwieszcza nam niekoniecznie o takich pięknych uroczystościach, jakich jesteśmy świadkami, tworzymy, ale nade wszystko tej podstawowej wartości. Czyli, że zbliżają się święta, które są niczym innym jak tylko spotkaniem człowieka z Bogiem. I nie może tego spotkania człowieka z Bogiem zabraknąć, bo będziemy ubożsi. Wszystkim więc nade wszystko życzę, żeby to były takie święta, w których człowiek spotyka się z Bogiem. Człowiek, który spotka się z Bogiem, jest dobrym człowiekiem. Chce być dobrym człowiekiem. I czyni wszystko, żeby być dobrym człowiekiem. Czyli wnosi miłość. Tak bardzo nam potrzebna. To drugie i ostatnie życzenie, żeby właśnie tej miłości w życiu naszej społeczności, w życiu osobistym nikomu z nas nie zabrakło. Szanowni Państwo, w tych dniach bardzo dużo mówimy też o potrzebie zgody, pojednania, miłości. Bardzo dużo słów. Życzę wszystkim, byśmy jak najmniej gadali, Jak najmniej używali słów, ale próbowali osobiście to realizować, wnosić tę zgodę, miłość do naszego życia. Jak najmniej gadali. Ja w związku z tym, żebym był sobie, jak już zapowiedziałem, żebyśmy jak najmniej gadali. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i życzę radosnych świąt. Szczęść Boże.
Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta Pułtusk i powiatu pułtuskiego. W imieniu pana starosty Jana Zalewskiego oraz własnym życzę Państwu zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, aby w naszych domach, w naszych rodzinach było tyle gości, ile tu na tej sali. Aby to Boże Narodzenie, na które czekają i dzieci, i dorośli, trwało nie tylko dziś, ale każdego dnia. Także życzę Wam miłości, wiary i nadziei. Niech narodzony Chrystus przyniesie nam wszystkim pokój, radość. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Pułtuska, gminy Pułtusk, Panie Ministrze, czcigodni księża, Boże Narodzenie to najpiękniejsze święta w roku. Święta, które wprowadzają nas w szczególny klimat wiary i jedności. Święty Jan Paweł II powiedział niegdyś: kiedy nadchodzi wieczór wigilijny, spotykamy się przy rodzinnym stole. Wspólne podzielenie się opłatkiem jest wyrazem wzajemnej ludzkiej życzliwości. Najmniejszy opłatek, kruszyna, wielki lód między nami, jedna czysta łza zmywa wszystkie wzajemne żale, a jeden szept sprawia tak wiele radości. My również tradycyjnie spotykamy się w naszej wspólnej pułtuskiej rodzinie, by w wirze codziennych obowiązków znaleźć chwilę na to, aby połamać się opłatkiem i złożyć sobie życzenia. Niezmiernie cieszy mnie fakt, iż tak licznie przybyli Państwo na dzisiejsze spotkanie. Jest to wyraz poczucia więzi z naszym miastem. Szanowni Państwo, już za kilka dni usiądziemy z naszymi najbliższymi przy wigilijnej wieczerzy. Niech ten szczególny okres wypełni nasze domy szczęściem i miłością. Niech będzie okazją do spotkań w gronie osób nam najbliższych. W tym wyjątkowym czasie w imieniu własnym oraz samorządu gminy Pułtusk życzę wszystkim, aby nadchodzące święta były niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień, w atmosferze wzajemnej życzliwości, a wyjątkowy nastrój towarzyszący świętom.